Witam Was, moi serdecznie. Ewangelia o talentach. Zobaczcie, że Bóg dał nam ręce, dał nam ręce do pracy, dał nam ręce do modlitwy, ręce wyciągnięte w kierunku właśnie Niego, wyciągnięte w kierunku drugiej osoby, pomocy, otwarte, by dawać bliźniemu. I teraz jest pytanie, co w nas jest dobre? Czym ja mogę się dzielić? Jakie mam w sobie talenty, którymi mogę się dzielić z drugą osobą? I dzisiaj Bóg woła każdego z nas i pyta się, jakie są moje talenty, które On mi dał. Bóg dał mi swój majątek. Co jest tym majątkiem w moim sercu, które Bóg dał? A może to jest miłość, może to jest przebaczenie, może to jest wiara, może to jest rodzina, może to jest sam Jezus Chrystus, który przychodzi do mnie. Co ja z tym zrobiłem? Czy poszedłem, puściłem to w obieg? A może to gdzieś zakopałem w głębi mojego serca? Gdzie są te moje talenty? Zobaczcie, że Bóg mi ufa. Jeśli coś mi daje, to mi ufa i oczekuje, co ja z tym zrobię. On daje mi siebie, daje mi ludzi i wie, co ja mogę zrobić, jak puścić te talenty w obieg, jak ja mogę je pomnożyć. Czasem jest trudno, bo różne problemy, zmartwienia, czasem choroba, cierpienie i to, co w moim sercu w środku nie może się przedostać. A Bóg oczekuje ode mnie, żebym tutaj, tu gdzie jestem, w tym miejscu, właśnie tutaj odkrywał swoje talenty i dzielił się z innymi. I dawał je innym. Dawać i dzielić się to też łączyć się z Chrystusem, robić to z Nim. On widzi, co jest we mnie słabe, On to chce ożywić, ten dar, który mam w sobie. Co udało mi się zrobić z Jego talentami? Różni jesteśmy słudzy. Zobaczcie, różnie to jest naszą wiernością. A Bóg wie i mówi do mnie: zacznij od nowa, bo ja wiem, jaki Ty jesteś. Zacznij od nowa, bo ja wiem, jakim Ty jesteś sługą. I przekazuje, kolejny raz przekazuje mi swoje dary. Dlaczego? Bo mi ufa. On nie pomija nikogo z nas, ale mi ufa. On tylko czeka i widzi, ile udało nam się zrobić. Bo Bóg chce rządzić tam, gdzie nie posiał. Bo Bóg ciągle, moi drodzy, ufa mi i czeka na mnie. Pozdrawiam.